Jak powiedzieć po hiszpańsku specjalnie? No jak to jak? Especialmente, prawda? No tak, ale nie w znaczeniu, że ktoś robi coś specjalnie dla ciebie, tylko że ktoś robi coś specjalnie w znaczeniu intencjonalnie, w znaczeniu umyślnie. No to też especialmente, prawda? Tak jak po polsku. No, niestety nie. Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o tym, jak powiedzieć po hiszpańsku, że ktoś robi coś specjalnie w znaczeniu umyślnie, z premedytacją, więc zostańcie do końca, bo na pewno będzie ciekawie. Poznamy co najmniej trzy sposoby różne na to, żeby wyrazić właśnie to, że ktoś robi coś specjalnie. Być może jeszcze wleci coś na koniec ekstra w bonusie, dlatego zachęcam Was do zostania do samego końca. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie właśnie teraz, a po obejrzeniu tego odcinka mo- możecie też odwiedzić Instagrama i Facebooka, a my już teraz zaczynamy. Zapraszam! No okej, to dlaczego nie może być to especialmente? Dlatego, że especialmente w języku hiszpańskim znaczy specjalnie, ale w znaczeniu szczególnie albo przede wszystkim. Jeśli ktoś coś robi, na przykład especialmente por ti albo especialmente para ti, to znaczy, że robi to specjalnie dla ciebie, przede wszystkim dla ciebie, czy w szczególności dla ciebie. Jakie są różnice pomiędzy por i para? O tym mówiliśmy już w innych odcinkach, więc serdecznie je wam polecam. A tutaj zajmiemy się tym rodzajem specjalnie, który znaczy, że robiliśmy coś, czy robimy coś z premedytacją, że robimy coś umyślnie. Więc jeśli już wiemy, że nie możemy użyć especialmente, to czego możemy użyć? Jeśli oglądacie mój kanał często, to wiecie, że już o jednym z tych wyrażeń nagrałem odcinek. Ma ono też inne znaczenia, ale też właśnie, że ktoś robi coś specjalnie. Można powiedzieć na przykład, że Jorge siempre lo hace a propósito. Jorge siempre lo hace a propósito, czyli Jorge zawsze robi to umyślnie, robi to specjalnie właśnie. I tutaj mamy pierwsze takie wyrażenie, a propósito. A propósito oczywiście może też znaczyć a propos, to jest ta hiszpańska wersja a propos, ale jeśli jest umieszczone na końcu po jakimś czasowniku oznaczającym, że ktoś coś robi, wykonuje jakąś czynność specjalnie, będzie to właśnie znaczyło, że ktoś robi coś z premedytacją, czy też umyślnie. Więc Jorge siempre lo hace a propósito. Inny przykład z innym wyrażeniem. No crees que lo está haciendo aposta? No crees que lo está haciendo aposta? Czyli nie uważasz, nie myślisz, że robi to specjalnie? I tutaj właśnie mamy kolejny sposób na to, żeby powiedzieć specjalnie i jest to aposta. Kiedyś częściej pisało się to oddzielnie, ale teraz sama R A E nawet zauważa, że jest to uso Bardzo rzadkie, więc raczej zawsze spotkamy to zapisane razem. I jak widzimy, mamy tutaj też pytanie. Jeśli zastanawiacie się, dlaczego nie ma tutaj subjuntivo po no crees que, to dlatego, że właśnie jest to pytanie. Po no creo que i tak dalej jest subjuntivo tylko jeśli negujemy coś, a tutaj pytamy dopiero o jakąś rzeczywistość, więc w tym przypadku subjuntivo nie ma. Mam o tym osobny odcinek i też jeśli takie sytuacje sprawiają Wam problemy, to polecam Wam moje e-booki o subjuntivo. Tam są całe rozdziały o tym, jak w negacjach to wygląda i że w tym przypadku jest to pytanie i używamy zwykłego indicativo, czyli no crees que lo está haciendo aposta. I kolejny przykład i kolejny sposób. El niño se ha caído adrede para llamar la atención. El niño se ha caído adrede para llamar la atención, czyli e, dziecko przewróciło się specjalnie, żeby zwrócić uwagę, żeby zwrócić na siebie uwagę. I tutaj widzimy, że mamy trzeci sposób powiedzenia specjalnie, umyślnie, adrede. To jest też często spotykane, więc zapamiętajcie te wszystkie trzy wyrażenia, są one często używane właśnie w tym znaczeniu, a nie especialmente, jak już mówiliśmy. Tutaj widzimy, że se ha caído to znaczy, że prawdopodobnie zdarzyło się to właśnie przed chwilą, dlatego używamy tutaj perfecto compuesto, czyli el niño se ha caído adrede para llamar la atención. Kolejny przykład. No fue un accidente, lo hizo a propósito. No fue un accidente, lo hizo a propósito. Czyli to nie był wypadek, to nie był przypadek, też czasami moglibyśmy to tak przetłumaczyć. Zrobił to specjalnie, zrobił to umyślnie. Tutaj, jak widzimy, mamy już czasy indefinido w jednym i w drugim czasowniku, więc widzimy, że to jest przeszłość dalsza z punktu widzenia naszego interlokutora. Jeśli takie rzeczy Wam się mylą, to polecam Wam mój kurs o hiszpańskich czasach przeszłych. Link też znajdziecie pod spodem w opisie. Czyli no fue un accidente, lo hizo a propósito. I następne zdanie. Rompió el vaso adrede para molestarte. Rompió el vaso adrede para molestarte, czyli zbił, rozbił szklankę specjalnie, umyślnie, żeby cię zdenerwować. I tutaj, jak widzimy, mamy znowu adrede, też w czasie przeszłym dalszym, więc być może analizujemy jakąś sytuację z wczoraj albo z dzisiejszego poranka, ale w niektórych regionach, jak wiecie, jeśli oglądacie mój kanał często, używa się indefinido nawet jeśli coś się zdarzyło względnie niedawno, tak jak na przykład tutaj na Wyspach Kanaryjskich. Czyli możemy powiedzieć, że rompió el vaso adrede para molestarte.
I następny przykład. Me molesta que siempre hagan esas cosas aposta. Me molesta que siempre hagan esas cosas aposta, czyli e, przeszkadza mi, czy też denerwuje mnie, irytuje mnie, że zawsze robią te rzeczy e, specjalnie, umyślnie, z premedytacją. E, tutaj, jak widzimy, mamy aposta, mogłoby być cokolwiek, e, którykolwiek z tych trzech wariantów tutaj mógłby być użyty. E, i tu, jak widzimy, już mamy subjuntivo. Musi być tutaj subjuntivo, bo mówimy me molesta que e, i dajemy w zdaniu podrzędnym jakąś rzecz, która nas denerwuje, czy nam przeszkadza, e, mimo że jest to prawda, jest to rzeczywistość, to mimo wszystko jest to nasza subiektywna ocena, są to nasze emocje, to, że nas coś denerwuje, czy nam przeszkadza, i mamy różne podmioty, bo to nam przeszkadza, że oni robią jakieś rzeczy, więc me molesta que siempre hagan esas cosas aposta. Tak to właśnie musi tutaj wyglądać. Jeśli nie wiecie, czemu tutaj musi być subjuntivo, to znowu polecam wam moje e-booki, bo tam wszystko to sobie wyjaśniamy. A jeszcze oprócz tych teoretycznych jest zeszyt ćwiczeń, żeby sobie później całą tę teorię przećwiczyć. Jeśli kupicie wszystko razem w pakiecie, to wychodzi wam taniej. A my teraz jedziemy dalej z przykładami. I kolejne zdanie. No parece que lo haya dicho a propósito. No parece que lo haya dicho a propósito, czyli nie wydaje się, żeby powiedział to specjalnie. Nie, nie wydaje się, żeby powiedział to umyślnie. Być może mu się wymsknęło. I tak to właśnie możemy tutaj zrozumieć. Tutaj oczywiście też musi być subjuntivo. Dlaczego? Dlatego, że tutaj już negujemy. Tak jak w tym pytaniu bliżej początku widzieliśmy no crees que, to było pytanie i po tym nie ma subjuntivo, ale tutaj jest już zdanie afirmatywne, jest zdanie oznajmujące, więc negujemy rzeczywistość, czy to, co ktoś sobie myśli, czy powiedział. Ktoś na przykład powiedział, że chyba powiedział to specjalnie, a my mówimy, nie wydaje się, żeby tak było, nie wydaje się, żeby miał to powiedzieć specjalnie. Tak właśnie możemy to odczytać i tutaj już w tej sytuacji, żeby to było poprawnie po hiszpańsku ułożone, musi być koniecznie subjuntivo, czyli no parece que lo haya dicho aposta. Żywym dowodem na to, że te wyrażenia są wymienne, jest to, że poprzedni przykład zacząłem używając a proposito, a skończyłem używając aposta. <laughs> Oczywiście jedno i drugie i adrede też mogłoby tu być. Kolejny przykład, możemy ułożyć sobie coś takiego. No lo habrá hecho aposta, ¿verdad? No lo habrá hecho aposta, ¿verdad? Czyli, no właśnie, jak to tutaj zinterpretować? Mamy futuro compuesto albo futuro perfecto, czyli jakby ten czas skończony w przyszłości, ale przecież nie mamy żadnego innego odniesienia w stosunku do przyszłości. Zwykle używa się tego czasu, kiedy mówimy, że coś już zdąży się wydarzyć, zanim stanie się coś innego.
Więc wydaje się to niekompletne, prawda? Jeśli oglądacie mój kanał często, to wiecie, o co chodzi, dlatego że już nagrywałem odcinki i o samym futuro compuesto, i o tym, że można go używać do hipotetyzowania, do spekulowania o rzeczywistości, do przypuszczania, innymi słowy, czyli to zdanie można zinterpretować w ten sposób, jako pytanie o to, czy on nie zrobił tego chyba, tutaj jest właśnie jest to chyba, to przypuszczenie, chyba nie zrobił tego specjalnie, chyba nie zrobił tego aposta, a proposito czy adrede. I jak widzimy, i dalej mamy, prawda? Więc dokończamy to pytanie w ten sposób, dopytując się, czy nasz interlokutor się z nami zgadza. No lo habrá hecho aposta, ¿verdad? Tak właśnie możemy to zinterpretować, więc nie mówimy tutaj o przyszłości, tylko o przeszłości bliższej, dlatego że ten spekulacyjny, ten przypuszczający futuro, yy, nie simple, tylko compuesto, futuro compuesto zastępuje nam tutaj perfecto compuesto, czyli ten zwykły, złożony czas przeszły. Tak to właśnie tutaj działa. I mam o tym osobne odcinki, jak mówię, które serdecznie Wam polecam. Także nie jest to mówienie o przyszłości jakiejś tam skończonej do jakiejś innej przyszłości, tylko jest to spekulowanie, jest to przypuszczanie o przeszłości bliższej. Tak to właśnie wygląda, czyli jeszcze raz możemy sobie to na koniec powtórzyć. No lo habrá hecho aposta, ¿verdad? I kolejny przykład. A pesar de que lo haya hecho aposta, no soy capaz de enfadarme con ella. A pesar de que lo haya hecho aposta, no soy capaz de enfadarme con ella. Czyli nawet jeśli zrobiła to specjalnie, nawet jeśli zrobiła to umyślnie, obojętnie czy zrobiła to umyślnie czy nie, nawet jeśli tak jest, to jest to nieważne, nie jestem w stanie e, obrazić się na nią, czy być na nią złym. Tak właśnie tutaj możemy to zrozumieć, e, że to, że może to zrobiła, nie wiemy do końca, czy tak było, czy nie, albo wiemy, ale podkreślamy to, że to jest nieważne, że nawet jeśli tak się stało, to nas to nie interesuje. Nawet jeśli zrobiła to specjalnie, to nie jestem w stanie na nią się zeźlić czy obrazić, zezłościć, jakkolwiek byśmy tego nie zrozumieli. Enfadarse może brzmieć trochę bardziej jak polskie bycie złym na kogoś, ale też jako taka obraza, niekoniecznie musi być to ofenderse. Enfadarse też może obrażenie się oznaczać. Więc widzimy, że nie jest to wystarczającym powodem, żeby się obrazić, żeby się zeźlić, zezłościć, bo nie jesteśmy w stanie nawet tego zrobić. Tutaj jeśli zastanawiacie się, dlaczego mamy subjuntivo, to dlatego właśnie, żeby nadać tego smaczku, że nie jest to ważne, jest to obojętne, czy ona to zrobiła specjalnie, czy przypadkiem, i tak się na nią nie obrazimy, nie zezłościmy, bo nie jesteśmy w stanie tego zrobić.
Takie rzeczy tłumaczę zarówno w kursie o oraciones concesivas, dlatego że jest to przykład zdania przyzwalającego i znajdziecie link do niego też pod spodem w opisie i też są osobne rozdziały w e-bookach teoretycznych o takich właśnie zdaniach. Więc serdecznie Wam te wszystkie materiały polecam. Wszystkie linki znajdziecie, jak mówię, pod spodem w opisie. Więc możemy powtórzyć raz jeszcze. A pesar de que lo haya hecho aposta, no soy capaz de enfadarme con ella. I na sam koniec, tak jak obiecałem, pokażę Wam jeszcze inne sposoby na to, żeby powiedzieć to samo, żeby wyrazić to, że ktoś coś zrobił specjalnie. Możemy ułożyć sobie na przykład takie zdanie: Si no lo hizo intencionalmente, ¿por qué empezó a reírse? Si no lo hizo intencionalmente, ¿por qué empezó a reírse? Czyli skoro, czy jeśli nie zrobił, czy nie zrobiła tego intencjonalnie, umyślnie, tutaj mamy intencionalmente. Też tak może być oczywiście, ale jest to dłuższe, <laughs> więc być może rzadziej spotykane. W każdym razie jak najbardziej jest to jak najbardziej poprawne. Si no lo hizo intencionalmente, ¿por qué empezó a reírse? Czyli skoro nie zrobił tego specjalnie, umyślnie, intencjonalnie, to dlaczego zaczął się śmiać? Tak właśnie możemy to zrozumieć i jak widzimy, mamy tutaj ciekawe zdanie warunkowe. Niewiele podręczników wspomina o tym, że tak to może wyglądać. Mamy zdanie warunkowe o przeszłości, ale nie ma tutaj żadnych subjuntywów. Dlaczego? Dlatego, no, że to jest zdanie realne. To jest mówienie po prostu, że skoro tak, to czemu tak? I w takich przypadkach możemy używać zwykłych czasów przeszłych. Jeśli takie rzeczy Wam się mylą, to mam też kurs o oraciones condicionales, o zdaniach warunkowych i też w e-bookach o subjuntivo takie zdania poruszamy. Także te materiały oczywiście serdecznie Wam polecam. Jak widzimy, mamy tutaj kolejny sposób intencionalmente i możemy tego też jak najbardziej używać. Jeszcze innym, bardzo podobnym słowem, trochę poważniejszym, poważniej brzmiącym, ale znaczącym dokładnie to samo, jest intencionadamente. Intencionadamente znaczy dokładnie to samo, że ktoś coś robi umyślnie, specjalnie właśnie, ale jest jeszcze dłuższe, jeszcze poważniej brzmiące niż intencionalmente. Także być może intencionadamente jest zarezerwowane do poważniejszych kontekstów, bardziej akademickie, bardziej formalne. Tak właśnie to wygląda w języku hiszpańskim. Także jak widzicie, w sumie poruszyliśmy tutaj i poznaliśmy pięć takich sposobów na to, jak powiedzieć specjalnie, więc macie cały arsenał słownictwa, żeby to właśnie wyrazić. Mam nadzieję, że te wszystkie sposoby zapamiętacie i że będziecie ich używać.
No i tak to właśnie wygląda w języku hiszpańskim. W ten sposób możemy mówić o tym, że ktoś zrobił coś specjalnie. Zapamiętajcie, że nie jest to especialmente w tym znaczeniu, tylko adrede, aposta, a proposito, intencionalmente, intencionadamente wreszcie. Oczywiście są jeszcze inne sposoby. Język hiszpański jest bardzo bogaty, jeśli chodzi o takie właśnie wyrażenia i takie słowa. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i że jest dla Was przydatny, że dowiedzieliście się czegoś nowego. Jeśli tak jest, to dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, to zawsze pomaga. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Las Palmas de Gran Canaria. Jak zwykle, jak zwykle też jestem pod hotelem Santa Catalina w ogrodzie, który jest przed nim. Ten hotel jest o tam, za tymi drzewami. I stąd, jak mówię, bardzo serdecznie Was pozdrawiam, dziękując Wam za obejrzenie i za wysłuchanie. Ja już będę powoli uciekał i się zbierał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów.
A oto właśnie moi kochani patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli chcielibyście wesprzeć Hablo Español, a jeszcze nie jesteście patronami, możecie odwiedzić serwis patronite kropka p l albo postawić mi wirtualną kawę, czy to taką dodającą energii, czy to taką katalońską dodającą kreatywności i animuszu. Wszystkie linki, jak mówiłem, znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja jeszcze raz pięknie wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.